Wiesz, że w e-commerce głównie zwiększa się zyskowność i rentowność firmy poprzez zwiększanie średniej wartości zamówienia, co to znaczy, czyli robimy tak, żeby klienci podczas jednej wizyty kupowali u nas więcej, żeby mieli po prostu ten większy koszyk zakupowy. A inni myślą, większość w ogóle przedsiębiorców myśli, że po prostu trzeba wydawać więcej na reklamy, ale nie o to chodzi. No bo jeśli wydając 10 tysięcy na przykład na reklamę, zrobisz z tego zwrot 50 tysięcy, bo masz zoptymalizowaną wartość koszyka, a inny konkurent z tych 10 tysięcy będzie robić mniej, na przykład 40 albo 30 tysięcy, no to boom, to ty właśnie wygrałeś tą grę marketingową. Więc jak można podnieść taką średnią wartość zamówienia na sklepie? Jest kilka najlepszych metod. Upselle, cross-selle, bump offer, czyli ogólnie sprzedajesz więcej tego samego, co kupują, dosprzedajesz inne rzeczy, które są komplementarne albo im się przydadzą. Bump offer to podbijasz zamówienie na samym końcu. I czwarta rzecz to jest zwiększenie darmowej wysyłki od pewnej kwoty, tylko uwaga. Tej pewnej kwoty nie wymyślasz sobie tak znikąd. To musi być kwota większa od średniej obecnej wartości zamówienia, aby ludzie chcieli dodawać, żeby ją spełnić. Na przykład, jeśli Twoja średnia wartość koszyka na sklepie to jest 140 zł, to zrób darmową wysyłkę od 150, 160, 170. Przetestuj te kwoty. Tu chodzi o to, żeby wysyłka była większa. A ostatnio rozmawiałem z jednym klientem i pytam się jego, jaką ma średnią wartość koszyka. A on mówi, że ma 220 zł. A ja mówię, to po co masz darmową wysyłkę od 150? Przecież to nie ma sensu. Zrób od 260 na przykład i zobacz, co się stanie. I co się stało? Ano stało się i to bardzo dobrze. Teraz mi za to dziękuję.